Strzeczka, witam serdecznie, znaczy nie Strzeczka, tylko witam. Siema, o poranku, słuchajcie. Partnerem dzisiejszego filmu jest strona Secret Ball, gdzie przy zakupie boksów piłkarskich możecie użyć kodu zalewskyy pięć, da wam on pięć procent zniżki przy zakupie. Czym jest Secret Ball? Przechodzimy sobie na stronę, link oczywiście macie w opisie. Są to tak zwane boksy z koszulkami piłkarskimi, gdzie nie wiecie, jaka jest zawartość waszej paczki. Moim zdaniem super sprawa, jeżeli chodzi o przykładowo prezenty, upominki, wszystkiego rodzaju, słuchajcie, niespodzianki. Najważniejsze jest to, że nie wiecie, co jest w środku. Możecie sobie oczywiście w zależności od danego boksa wykluczyć klubów, których przykładowo nie lubicie, ale będzie to się wiązało oczywiście z wyższą ceną. Mamy tutaj oferty premium, standard, nameset. Przelecimy sobie każdą po kolei, różne rozmiary, także dla każdego myślę, że coś się znajdzie. Są oczywiście również rzeczy dla kobiet, dla par. Tutaj mamy oczywiście Mystery Box Junior, czyli mniejsze rozmiary dla mniejszych gagatków. Serdecznie polecam. Strona Secret Ball z kodem oczywiście zalewskyy pięć, pięć procent zniżki przy zakupie. Przechodzimy do odcinka. Dranka bez y, wiadomo czego, siema. cztery cztery jeden informacja. Y, lewa strona, słuchajcie, w dziadach jest y, Ashley Cole, jest y, Ashley czy Joe? Ashley, okej, dobrze. Ashley i Q L. Okej. Okej, okej, okej. Nie ma, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Uważam, że składzior jest spoko. Wystarczający, żeby piętnaście wbić, moim zdaniem. Zobacz, jak działają sędziowie w FIFA. Ej, gościu ogólnie na piątkę obrońców wyszedł na dzień dobry. Mam nadzieję, że nie wie, że był patch. Brawo, Wini. Dobrze mu strzeliłem, nie? Ale czemu tu jest wyciszone to non-stop? Testujemy sobie znowu cztery cztery dwa. Dobra, no jest, jest, jest. A, promote! Siema Kubi! Siemano, siemano wszystkim! Dobra, wydulnie z tego meczu, nie? Gdzie mi tu na warszawski serwer, ty kurwa. Jest teraz yy, na zielono, nieważne skąd, ale bez zielonego nie wejdzie? Okej, okej. A i teraz na Rumuna gramy, no pewnie, no pewnie, tak, pewnie. Gościu też gra cztery cztery jeden jeden. Co tam, jak tam, mordziu? No wszystko elegancko, siema Hetman. Na, przecież na razie ten, na razie pierwszy meczyk zagrałem. To jest drugi mój mecz po patchu dopiero. I nie, te, nie miałem jakby jeszcze, no jeszcze nie opatentowałem tego patcha w ten sposób. O kurna, co za nuta. I czemu gościu do ramkarza gra w pierwszej akcji, ty? I czemu nie trafiam Polaków, tylko Rumunów i Ukraińców, no. Ej, dalej siada Trivelka. Dalej siada, tylko na zielonym trzeba strzelić. Nice.
Działa? Działa? Siema Biergen, siema Ksan, witam Siemin! Brawo Wini, finally. Money Mitch, nazwa nutki. Siamew. Ja strzeliłem dwa w tym meczu. Patrz. Ajajaj. N T, N T, N T, N T, N T. Siema Refil, siema Andrew, dziękuję Kema za Prime, dziękuję. I cel pomocniczy dobity. sześćset pięćdziesiąt subów na kanale, panowie, witam subskrybentów. Siemano, doceniam mega, no witam, no witam, witam. No witam, witam. jedenasta zaraz nowy drugiego wina robi, co jest? No bo ten, bo dzisiaj wstałem troszkę później, nie? Dałem sobie dzisiaj na luz. Mam krótkie podania w taktyce czy kontrę, krótkie podania. W takim tempie to będzie szesnaście zero? No co ty? Siema Bartuś, siema, siema. Daj sobie kontrę, lepiej chodzą? A, bilans mogę zmienić. Mm, Okej, na czwórkę gra ziomal, to jest spoko. dwa zero mamy. Ogólnie możemy też policzyć dzisiaj, ile osób gra tym, nie? Ile osób będzie grało piątką obrońców, bo na razie tylko jeden trafił się cwaniak, który ogólnie i grał tragicznie, ziomal. Nice. Nice, nice. Puteaż lewej nóżki to jest golo, nie? Przeważnie. Ej, który tam cwaniak nawrzucał? No myśli, że jest śmieszny, bo kurwa po brazylijsku brzmi jak P-word, no. Mlecz siódmy, nie? Brawa mlecz, brawa, brawa dla mecza. Mega śmiesznie brzmi, nie? Mega śmiesznie brzmi brazylijska nuta, która ten, naprawdę, przysięgam, pośmialimy się, pośmialimy się, panowie. Brawa. Jak mnie widzowie będą snajpić, to ten, to będziemy na off-streamie grać w Czempiony, nie? Bo Maty się nadaje, nadaje się do pania karuzeli. Nie, dobra jest akurat. Piątka obrońców czy nie? Okej, nie. Nice. Uuu. Uuu, goddammit. Siema Dudi. Ale Waran na zielonym już strzeli, nie? Ale Waran na zielonym już sieknie, no pewnie. Pewnie, pewnie. Ale to bol. Nie. A gdzie jest mój Alisson, no? Czemu on tego nie broni, jak taka, taki, taka ciapka leci, no? Siema, Michu. Siema, siema. No. Dobra, gol. Na zielonym siedzi wszystko. Dzięki, wściekły goryl. Za tier pierwszy, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, witam.
No takim boostem to może tak łatwo wjeżdżać między dwójkę obrońców. Dzięki za mecz. Dajcie mi te donaty, to wam te składziory dwa ocenię. Trzeba mecze zagrać, trzeba paczki, paczki, gdzie są moje paczki? Kurna no. No tak no. To to jest specjalnie, to jest jakby ta gierka jest tak psychologicznie zbudowana, żebyście ten... O, no i bra-, no i gratulacje, nie? Yes, yes. Nice. To jest przesada, że to na zielonym nie jest gol. Let's go. Dobra nutka leci, od razu się gra. Dobra, G G. Szkoda no. Next, next time trzeba po prostu poczekać na ten, na osiem pingu, nie? Co będziemy grali na tym. A, szkoda, szkoda, szkoda. No, ale bramki niesamowite strzelił wariat, nie? Naprawdę. Winszuję ten, winszuję. To jest kwestia tego, żeby tego jednego meczu nie przegrać takiego close czy coś w tym stylu. To bardziej ten. Yes. <laughs> Nice. Jest golazo. No z Mbappé może będzie, nie? Na przyszły tydzień, bo teraz ten. Nice. W takich sytuacjach jak nie zgrniecie, to nie strzelicie tego tak szczerze, nie? Siema Janiupik, siema Nikac. Gościu co robi? Oddaje? Okej, G G. Później powiem. Co za ziomal? Później powiem. Wiśniowa dziewięć osiem W. Dzięki za mecz. Dzięki Kotek za Prima. Tylko po prostu jest takie coś, że strasznie ciężko jest udowodnić tę przewagę, nie? W takim sensie, że jeżeli ktoś po prostu potrafi grać w defie, strzeli ci jedną bramkę, taką o kurna. Strzeli ci jedną bramkę i potem na przykład strzeli drugą i odskoczy już na bramkę prowadzenie, to ciężko to odrobić. Mam wrażenie, że trzeba być bardzo ogólnie mega sfokusowanym i mega takie, mega tak turniejowo te mecze FUT Champions grać. Brawo Wini! Ładny bilansik. Ja uważam, że jeżeli ktoś w piątek ogólnie kręci trzynaście piętnaście winów, to naprawdę... To naprawdę szacun, nie? Bo grałem w zeszłym tygodniu w niedzielę i miałem wrażenie, że naprawdę niedziela, w niedzielę to zagraliśmy takie przyjemne FUT Champions. Przegrałem, co prawda, mecz na piątkę z tyłu też na Niemca.
Mam wrażenie, mam nadzieję, mam wrażenie, że te trivelki to wchodzą jeszcze lepiej niż wcześniej, nie? Naprawdę. W niedzielę ten, w niedzielę też sobie pogramy. Dobra. trzy zero. Z kim my gramy w ogóle? Bo gość ma dobry skład. My gramy na Se- Savage? To jesteś ty Savage? Nie. Dobra, cztery zero wariacierku. Nice. Szybko poszło. dwanaście jeden, nice. Dziękuję Mino dziewięć sześć. Są różnice między trzynaście a czternaście winów w składzie? Nie, o kur, dobra, na czwórkę obrońców kogoś gra. O, jest najgorsze, co istnieje, nie? O. Dobrze, Q L, błagam. Strzelajmy taki winim, nie? Ale też widać często po greenach na przykład różnice w tym. Różnice w pingu, nie? Że dużo ten, dużo łatwiej zgrinować na osiem M S. Nice. Ej, że ja takie sytuacje strzelam, to jest koniec, nie? Brawo Wini! Brawo Majkon, ty! Ale mi dał teraz konterkę, ziomal! Brawa dla Majkona! Yo! Uff. trzynaście jeden sportowe wbite w piątek rano. Szkoda tej jednej porażki, tak szczerze. Oddamy sobie pewnie ostatni meczyk. Jedziemy ten, jedziemy z nagrodami. Będzie paczuszka Hero tym razem, nie paczuszka z ikoną. W zeszłym tygodniu było, w zeszłym tygodniu była paczka z ikoną, teraz sobie otworzymy Heroesa znowu. Yy, to możemy quicksellować, nie wiem po co to w ogóle jest. Dobra, osiem dwa plus razy dwadzieścia pięć. Yo. Kto to leci? Kto to puścił? Bo to są request leci jak coś. Jutro też stream, no obowiązkowo. Les Homer? Dostałem informa... A nie, mam trochę miejsca w duplikatach. To chociaż tyle, ale to podejrzewam, że po tym będzie problem. To wjeżdżamy z Hansen, no! Dawaj, oj, Hansen to to nie jest. Je bez walkoutu. Na razie, słuchajcie, na razie ogólnie bez walkoutu nagrody, całkowicie, nie? Na razie bez walkoutu nagrody całkowicie, co jest... Yy, co jest przesadą delikatną. Undaw osiem cztery. Ej! Łe! Dzięki za dziewięć gift subów! O kurna!
Dziękuję, dziękuję. O, i Guendouzi, a Guendouzi coś warty? No, o, chociaż... Dobra, no te, ten gość jest pewnie na Quicksell, ten nie. Okej, okej. Idzie. Zł... No. <laughs> A, Discord, okej, okej, okej. czternaście jeden czy trzynaście dwa? trzynaście jeden. Ostatni meczyk oddawałem, bo nie było tego. Bo i tak już nie było sensu grać, bo to jest ta sama ranga. Więc ten... dziesięć razy osiem cztery. Z walkoutem. Jest! Uf, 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 P S! Argentyna! Oj, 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 oj! Panowie, dzięki Seba, jest i on! Jest i Messi w paczce, jest Seba z dziesięcioma giftami? Ej, no jeszcze więcej! Panowie, wielkie dzięki. Wielkie panowie dzięki. W na czacie leci w tym momencie. Okej, okej, okej. osiem cztery plus z walkoutem? Jest z walkoutem, ale jest jakaś fryzurka. Nie, Modric? No co ty gadasz, no? A z double walkoutem chociaż? Ja. Z dziesięć razy osiem cztery, osiem sześć dostaję? No sypią to na razie subskry-, ten, subgifterzy, a nie w paczkach, nie? Dziękuję Timmy za pierwszy miesiąc. Panowie, otwieram paczkę dla was w ciemno, ja jej nie widzę. To jest elegancka paczka z podziękowaniem dla Cisuja Szczurowa. Powiedz, że poszło coś dobrego, tylko nie L. Tylko niemożliwe, że to jest L, człowieku. To nie, nie może być do składu, nie? No! Ej, no chyba, no nie, no nie, no nie, no nie, no! Anonimowy darczyńca dziesięć subskrypcji w prezencie! Dziękuję za dziesięć subów, anonimowy darczyńca, nie wiem, komu mam dziękować, chłopie. I Seba dziesięć! Ja pierniczę, panowie. Zaraz będzie każdy subem na czacie, ty, dziękuję za pięć giftów Michaelu. Wjeżdża hero do składu. Męska, męskie hero, męskie hero. S P D, Francja, Matuidi, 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 powiedz, że to jest Matuidi. I powiedz, że on jest dobry. Matuidi jest okej? To jest Matuidi? I Matuidi jest okej? Matuidi jest okej? Powiedz, że jest okej. Yo! No to, no to vamos! Vamos! Dzięki Łukasz, dziewięć dwa siedem zero za tier pierwszy, dziękuję. O kurna. No i Matuidiego trafiliśmy. Ale jaja. O kurna. Ole jajca. No i elegancko. sześćset koła? Za De Jonga będzie. Yy, panowie, tak się prezentują nagrody oczywiście. A on dalej jadą normalnie trzy ku nagrody. Paul Pogba tu chłopie, wiesz.